Dzień dobry, panie marszałku, dziękujemy, że zgodził się pan na rozmowę.
Dzień dobry. Cieszę się, że młode pokolenie interesuje się historią i losami Polski.
No to zaczniemy pierwsze pytanie. Jakie były pana największe marzenia w młodości?
Marzyłem o wolnej Polsce. Urodziłem się w czasach, gdy naszego kraju nie było jeszcze na mapie. Od najmłodszych lat wiedziałem, że muszę walczyć o niepodległość.
Dobrze. Skąd wzięła się pana motywacja do walki o niepodległość?
Z potrzeby serca wiedziałem, jako mój naród cierpi pod zaborami i nie mogłem patrzeć bezczynnie.
Dlaczego zdecydował się pan na działalność konspiracyjną?
Uważałem, że tylko zdecydowane działania, nawet ryzykowne, mogą coś zmienić. Czasem trzeba złamać prawo zaborców, by przywrócić sprawiedliwość.
Co pan czuł, gdy został aresztowany i wysłany na zimną Syberię?
Było to trudne doświadczenie, ale nie złamało mojego ducha. Tam jeszcze bardziej zrozumiałem, jaka ważna jest wolność.
Skąd pomysł na stworzenie Legionów Polskich?
Chciałem zbudować polską armię, która będzie walczyć o naszą sprawę. Legiony to polska iskra nadziei dla wielu Polaków.
No to teraz będzie o takie pytanie. Jak wspomina pan Bitwę Warszawską z 1920 roku?
To była decydująca chwila. Dzięki odwadze żołnierzy i determinacji całego narodu ocaliliśmy nie tylko Polskę, ale i Europę przed bolszewizmem.
Czy czuł się pan bohaterem po tej bitwie?
Nie.